Jesteśmy w Soradze. Zapraszam do hotelu Arnica. Sami zobaczycie. Hotelowa recepcja pomoże przy zakwaterowaniu i nie tylko. Hotelowa restauracja. Hotel słynie z doskonałej kuchni. E, Właściciel Marco pracował w trzech gwiazdkach Michelin, a teraz gotuje dla swojego hotelu. Sprawdźcie sami. To jest mój przyjaciel Marco, właściciel hotelu i szef kuchni. Ciao Marco.
Ciao a tutti!
Bardzo fajny, nowo oddany bar z super klimatem. Hotelowy wellness z fajnym klimatem. Basen zewnętrzny i wewnętrzny, kilka saunek i przede wszystkim strefa relaksu. Wielki garaż z miejscem parkingowym dla każdego pokoju. Duży atut.